Witam Cię w kolejnym odcinku Podróży Runicznej. Przechodzimy do czwartej runy, trzeciego etu, czyli Mannaz. Tak jak Ehwaz mm, reprezentowała konia, reprezentowała współpracę, tutaj świetnie jest pokazana po prostu ta e, kolejność alfabetu nordyckiego, po prostu to jest mega. E, alfabetu runicznego właściwie, no ale nordyckiego też jakby nie patrzeć, tak czy inaczej. Tak jak Ehwaz, jako litera M reprezentuje, e, reprezentuje tego konia, reprezentuje tę współpracę, e, reprezentuje to wspólne działanie, do czego to wspólne działanie prowadzi. I właśnie tutaj mamy Mannaz. Czyli raz jeszcze po kolei. Mamy Tiwaz, energię męską, mamy Berkanę, energię żeńską, mamy Ehwaz, która mówi o współpracy, w moim poczuciu współpracy tych dwóch energii również, i mamy Mannaz, która reprezentuje ideał człowieczeństwa. Czyli mega fajne też podejście, że po prostu poprzez współpracę energii męskiej i żeńskiej dążymy do tego ideału. I teraz tak, możemy to e, na wiele sposobów rozkminiać. Może być to tak, że dobra, no to w takim razie mężczyźni z kobietami mają współpracować. Może być to tak, że wewnętrzna energia mężczyzny i kobiety ma współpracować, et cetera, et cetera, et cetera. Tak czy inaczej, mamy runę reprezentującą ten ideał, ale troszeczkę inaczej niż na pierwszy rzut oka można byłoby się spodziewać. Dlaczego? Ponieważ wiele kultur, czy to grecka, czy to rzymska, ukazywały ideał człowieka na swój poszczególny sposób, tak? Czyli Sokrates, Platon, wszystkie greckie rzeźby, które pokazywały tych wspaniałych, cudownych mężczyzn i mówiły to jacy to oni nie powinni być, lojalni i tak dalej, i tak dalej, żeby być tym ideałem. Mamy Rzym, w którym to, czy to we wcześniejszych, czy w późniejszych czasach też były albo rzeźby, albo chociażby później Leonardo da Vinci, który w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym roku narysował ten ideał człowieka wpisany w okrąg. I to wszystko zawsze pokazywało jakąś ramę, w której ten człowiek miał się znajdywać, by według danej kultury być idealnym. Tam jeszcze mogę się odwołać do Kościoła, który jakby w ideale widzi człowieka całkowicie oddanego Bogu, prawda? Który jakby poprzez swoje poświęcenie i poprzez swoją e, służbę, która często kojarzy się z ciężką, wymagającą służbą, może sobie zasłużyć na łaskę Boga, prawda? I tutaj mamy lekki zwrot akcji, ponieważ według Mannaz Ideał człowieka to człowiek kompletny. Czyli jaki? Czyli nie tylko dobry, uczynny, wspaniały, piękny i tak dalej, i tak dalej, tylko człowiek, który może pozwolić sobie na, na radość, ale może sobie pozwolić na łzy. Może pozwolić sobie na spokój, ale może pozwolić sobie na gniew. Może sobie pozwolić na smutek, na gorsze momenty, ale może sobie też pozwolić na momenty pełne motywacji. Może sobie pozwolić być na przykład pięknym, wspaniałym, cudownym, ale może sobie też pozwolić na poczucie brzydoty. I to jest moim zdaniem mega fajne podejście, bo jest to jedna z nielicznych kultur, czy to nordycka, czy to germańska, które jakby też reprezentują tę runę, prawda? Są to jedne z nielicznych kultur, które ideał opisują jako kompletność. Innymi słowy, bądź jak najbardziej sobą i to w tym właśnie będziesz dążyć do swojego ideału. To będzie twój ideał. Tak ja rozumiem tę runę. Dlatego mega, mega ją lubię, mega fajnie się z nią pracuje, bo jest to runa, która pokazuje ci drogę do twojego własnego ideału. Nie pokazuje ci, w jaki sposób masz być billboardem, czyli osobą, która po prostu będzie postrzegana w taki, a nie inny sposób przez społeczeństwo, tylko pokazuje, jakie są twoje największe wartości ku temu, abyś ty mógł bądź mogła czuć się ze sobą dobrze. I to jest ten ideał, czyli ideał według Mannaz to jest moment, w którym nie tak jak w Wunjo jakby, która też jest składową tej runy, prawda? Bo Wunjo jest, jakby Mannaz jest złożona z dwóch run Wunjo połączonych ze sobą. I Wunjo, tak jak bardzo krótko jakby przypominając, reprezentuje ten moment, w którym człowiek czuje się dobrze, w którym ma tą euforię, w której się cieszy po prostu z samego faktu bycia i czuje błogostan. Tak Mannaz w połączeniu tych dwóch run Wunjo idzie o krok dalej. Czyli sięga tego momentu, w którym człowiek zbiera swoje wszystkie ciężary, troski, złości, smutki, radości, dobre momenty, złe momenty i tak dalej, i tak dalej. I mając to wszystko, potrafi wziąć głęboki wdech i powiedzieć: jestem szczęśliwym człowiekiem. I do tego dąży Mannaz, tego uczy Mannaz. Abyś był, była w stanie po prostu zebrać to wszystko i powiedzieć tak, jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwa. I raz jeszcze tutaj przypomnę, że mega fajne jest pokazane to połączenie. Czyli, że mamy energię męską, energię żeńską, te energie, które zaczynają ze sobą współpracować w kolejności run w alfabecie. I przychodzi ten moment, który, w którym osiągamy swój ideał.
Czyli też, jeżeli jesteś, nie wiem, twardym gościem, który zawsze po prostu musi być jak skała, pozwól sobie na tę słabość, pozwól sobie na tę kobiecą energię, pozwól sobie uronić tę łzę. Jeżeli jesteś kobietą, która na przykład jest mega emocjonalna, mega trudno jej stanąć do siebie, do swojej wartości, to pozwól sobie stanąć twardo. Tego uczy właśnie Mannaz. Że tam, gdzie są twoje braki, w cudzysłowie, Mannaz pokazuje ci, jak je uzupełnić albo jak z nimi się obchodzić w taki sposób, żeby czuć się ze sobą dobrze. Więc runa, którą mega polecam, która też w pozycji odwróconej pokazuje jakiś konflikt wewnętrzny, pokazuje jakąś część ciebie, która nie jest może do końca spójna, że coś się wykrzacza, ale jednocześnie poprzez pracę z tą runą też pokazuje, jak z tego wychodzić. Więc mega przyjazna runa, mega wspierająca. Bardzo, bardzo ją polecam. I tak, i czy jest jeszcze coś, co miałbym powiedzieć w tym odcinku? Że z każdą runą można przesadzić, z Mannaz też. Jak bardzo by wspierająca nie była, to pamiętaj, nawet jeśli dążysz do ideału, to nie zafiksuj się. Po prostu bądź sobą. I to jest najlepszy ideał, jaki możesz osiągnąć. Zatem życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!